A żeby było sprawiedliwie, to tak jak zawsze, po dwa filmiki mieliśmy nagrywać zawsze, to dla drugiej grupy, która nam została, czyli Skorpion, Rak, Panna, Wodnik, Waga i Strzelec, zobaczymy, co dla nich się pokaże. Oczywiście będziemy sprawdzać tych orakle, tak, tarot anielski, co nam się tu pokaże, jak to będzie. O, coś tam wypadło. O, ruch. O, ruch, pokazuje się ruch, czyli rydwan w tarocie pokazuje nam się. Tu jest Archanioł Metatron i determinacja, samokontrola. Pokazuje się ruch, ale też i błogosławieństwo, tak? I sukces dla kogoś, czyli dla wszystkich, dla obojga, others, czyli wszystkich. Co dalej się pokazuje? Porzucanie czegoś, wyjście do światła. Zostaw to, co było, idź do światła, tak? Czyli odejdź od tego. Pomyśl o sobie też się pokazuje. Tu musisz też pomyśleć i przededukować praktycznie wszystko. To są też nowe plany na horyzoncie dla Was i pokazuje się, że będą rozmyślania odnośnie jakiegoś wyjazdu, przejazdu, możliwe odpoczynku, przemieszczania się. Błogosławieństwo. Tutaj jest karta błogosławieństwa nowego. W tarocie mamy tą kartę jako Sąd Boży. Troszeczkę ma tutaj akurat inne znaczenie ta karta, ale to jest Archanioł Jeremiel. Karta mówi o tym starcie w nowe życie, czyli start, nowe życie. Mówi również o propozycjach, o przebaczeniu, o wybaczeniu możliwe też komuś, o jakiejś też rekompensacie, dojściu też do kompromisu i odnośnie tego, by w końcu usiąść i odpocząć, tak? Zobaczymy, co mamy dalej. Dziesiątka Gabriel, tak? Karta mówi o czym? Że jeżeli masz jakiś problem, żebyś prosił nie tylko aniołów, ale też ludzi wkoło, to też musisz postawić odnośnie swojego dobra. Czyli co? Jeżeli ty pracujesz, nie bierz wszystkiego na siebie. Jeżeli cała robota, wszystko, co się wkoło dzieje, bierzesz sam na swoją głowę. Pracę, obowiązki, zajęcia, problemy ludzkie. Zastanów się, czy nie za dużo. Karta też mówi, że ten właśnie czas też mógłbyś na przykład, po co bierzesz te nadgodziny? Wykańczasz się, tak? Wszystko jest możliwe, że może tam ktoś chce to dorobić, ale to jest trochę za dużo. Są też inne osoby, które mogą cię odciążyć, bo możesz popaść na zdrowiu, tak?
Więc na to uważać. Dalej co się pokazuje? Siódemka kielichów niby, ale to jest karta siódemka Rafael. Karta mówiąca o tym czasie. Czasie, gdzie mogliście mieć postój, by podejmować jakieś decyzje, ważne decyzje dla Was i w Waszym życiu, tak? By oczyścić całą sytuację i swój umysł. Tu karta mówi również o jakimś detoksie. Niekoniecznie to musiał być detoks odnośnie używek. Mógł to być detoks, jeżeli chodzi o Waszą energię, Wasze myśli, Waszą głowę, tak? Bo jeżeli czasami jest tak, że mamy ciężko, dużo takich ciężkich, trudnych sytuacji, wiadomo, że ten umysł mamy obciążony, że po prostu mamy trudności ze spaniem i nawet śpiąc my to przerabiamy, ten umysł nie odpoczywa. I to jest czas na to, żebyście Wy mogli odejść psychicznie od tych problemów, podjąć jakąś decyzję ważną i możliwe od tego odejść. Karta Archanioła Azraela. Miejsce. Miejsce, które jest dla Was albo będzie dla Was, coś mi tu głaskocze, będzie dla Was jakimś ostoją, jakimś wyciszeniem. Tu karta mówi o też tym właśnie wyciszeniu w takim miejscu. Czyli ta podróż może też mówić o czymś, że będziecie się przemieszczać albo przeprowadzać, co niektórzy, do jakiegoś takiego miejsca, gdzie będziecie mieli ukojenie, wyciszenie i spokój. Tu karta mówi również o tym, żebyście pomyśleli również troszeczkę bardziej o sobie, tak? I że jest możliwość na to, żebyście mogli poukładać całą tą sytuację u siebie też do normalności. I jest takie, można powiedzieć, że Bóg nad tobą czuwa, tak? Dalej co się pokazuje? Ariel, Ariel, król, tu się pokazuje sukces, stabilizacja, siła, ta energia w Was. I pokazuje się, że Twoje plany, jeżeli chodzi o pracę nad sobą, ewentualnie normalną pracę, przynoszą sukces. To jest bardzo dobra robota, którą odpierdzielniczyłeś tam, można powiedzieć. Chciałam powiedzieć brzydko, ale dobra. Profesjonalność i finansowy sukces idzie do Was, tak? Co mamy dalej? Nie ma uczuć. Nie. Gwiazda. Gwiazda, Archanioł Jofiel. Pokazuje się, że Wasze sny już się zaczynają ziszczeć. Czyli to, co Wy sobie wyobrażaliście, że nie da rady, że to się nie spełni już to, co byście pragnęli, co podświadomie chcieliście. A tu się pokazuje, że całkowicie zmienia się sytuacja, że to zaczyna się u Was manifestować. Co dalej mamy? Boże, Michael nam wyskoczył. As.
As powietrzowy, as mieczy. Pisze, znaczy tak, mówi karta o tym, że jest to przecudny czas nowej idei dla Was, tak? Czyli też te wzrosty, które były, to jest jakiś progres, wyczyszczanie, oczyszczanie, odchodzenie, pozostawianie się pokazuje problemów innym. Czyli wchodzicie w taki etap, wiecie co, mam to w dupie, radźcie sobie sami, ja cały czas byłem czy byłam, robiłam, a teraz co? A teraz sobie sami radźcie, ja już swoje odwaliłam, nie mam zamiaru robić dalej, tak? Czy odwaliłem? Wzrost, dusza, pokazuje się, Zadkiel, Archanioł. I mówi, znaczy karta mówi o tym sukcesie, że ten sukces i ta obiektywność, tak, przyszła do Was. Czyli zaczęliście też iść na jakiś kompromis, samokontrola, tak? Poczucie takiego bezpieczeństwa, ale sami od siebie. Wybaczenie, uleczenie energii. No to cudnie. W końcu zaczęliście coś działać. I karta mówi o materializmie. Albo też i takim szczęściu. Te walki, które były odnośnie jakichś pieniędzy, odnośnie jakiegoś może projektu i tak dalej. Pokazuje się, że tutaj idzie coś do przodu. Tylko też musisz otworzyć swoje bardziej serce, popracować nad tym. I tu za tą ciężką pracę, kochani, Archanioł Gabriel pokazuje się, że da Wam jakiś gift, czyli też będzie jakaś inspiracja, jakieś zmiany, które mogą być, coś cudownego, co Wam się po prostu przyda, tak? I tu się pokazuje karta mówiąca, że będziecie zadowoleni. Z przełożenia co mamy? Co to będzie za gift? Boże. Decyzje, podejmowanie decyzji, nowych planów, błogosławieństwo pokazuje się, wzrost jakiś się pokazuje z kimś, o kim marzycie czy myślicie. Czyli pięknie. Może jeszcze jedną. Karta Słońca. No zobaczcie, jak cudownie. Archanioł Uriel się pokazał nam. Życie jest cudowne. Tak ta karta mówi. Tu jest dużo energii, takiego powera, tak? Pozytywnego myślenia, czyli to, co było paskudne, odeszło. Odcięliście i dostaliście właśnie ten sukces i inspirację w nagrodę. To idzie do Was jak najbardziej. Ja Wam wszystko zapiszę i życzę Wam samych cudownych chwil i spełnienia się tego wszystkiego. Buziaki.